Dzień Kobiet to dobra okazja, by pokazać piękno ukryte w sercach wielu kobiet. Z tej okazji Lions Club Jantar zorganizował na Zamku Książąt Pomorskich wyjątkowy bal.
Spotkanie nazywa się Kobieta Kobietom i jest to zapowiedź majowej imprezy, a właściwie festynu dużego w Szczecinie, który będziemy organizować razem będziemy małym współorganizatorem oczywiście miasta. A jest to będzie robiony ten festyn, jak i dzisiejsza impreza jest robiona dla szpitala onkologicznego na Strzałowskiej, dla nowo wybudowanego szpitala dla kobiet z problemami onkologicznymi.
Spotkanie było wyjątkowe, ponieważ miało charakter imprezy charytatywnej.
Część panie zakupiły jako wstęp cegiełkę na wejście na imprezę. Część z tej cegiełki jest już oczywiście odłączona na cel charytatywny, ale również w czasie przerwy sprzedawałyśmy fanty dzięki sponsorom, które dostaliśmy. No, dużo sponsorów, paru sponsorów płaciło nam na konto, także na pewno jakaś mała sumka skromna się uzbierze.
Jedną z atrakcji był pokaz mody, w którym wzięły udział członkowie Lions Club Jantar. Choć modelki nie zajmują się tym na co dzień, to w pokazie nie zabrakło kobiecego wdzięku, piękna oraz gracji.
W pokazie bierze udział 13 wspaniałych modelek. Przygotowywały się bardzo dzielnie na zajęciach. Zajęcia odbywały się 2 razy w tygodniu po 2 godziny. Myślę, że dziewczyny się świetnie przygotowały, a najważniejsze jest to, że wychodząc na nasz wybieg mają przepiękne, przepiękne uśmiechy.
Na imprezie nie zabrakło atrakcji muzycznych oraz specjalnych kramików. A czym jest sam Lions Club Jantar?
Lions Club Szczecin Jantar powstał w 1998 roku. Inauguracja, czyli rozpoczęcie działalności nastąpiło przez tak zwany czarter. Inaugurowałyśmy rozpoczęcie naszej działalności na balu charytatywnym. Natomiast lionizm generalnie powstał w 1917 roku i korzenie swoje ma w Stanach Zjednoczonych. Naszym hasłem przewodnim jest We Serve i faktycznie służymy dla wszystkich ludzi, którzy potrzebują pomocy. Głównie koncentrujemy się na naszej społeczności lokalnej, a przede wszystkim naszym celem są działania skierowane na rzecz dzieci i kobiet.
Panie swoją obecnością wspierają wiele przedsięwzięć, w których dobro drugiego człowieka jest najważniejsze.
Przez te 15 lat zrobiłyśmy naprawdę dużo. Z takich najbardziej, że tak powiem, spektakularnych sukcesów to możemy wymienić na przykład zakup samochodu dla hospicjum dziecięcego w Szczecinie, zakup łóżeczek niemowlęcych dla szpitala gdzie to było?
Na Unii Lubelskiej.
Na Unii Lubelskiej.
Lista dokonań klubu jest znacznie dłuższa. Do Lions Club Jantar należy obecnie 26 pań. Działania takich stowarzyszeń są niewątpliwie potrzebne, tym bardziej cieszy fakt, że są ludzie, którzy włączają się w takie przedsięwzięcia, poświęcając swój czas i pasję.